Teoretycznie do swojej dyspozycji policjanci z Wysokiej mają dwa samochody, Opla Astrę i Fiata Ducato. Dwunastoletnie auta są jednak przestarzałe i ciągle się psują. Teraz na naprawie jest jeden, ale zdarza się, że w warsztacie stoją oba radiowozy. Co w takiej sytuacji?
Oni powinni przejść, jak było kiedyś, na rowery. Policja, Straż Miejska na rowery. Nie mówię w teren wyjechać, nie? Ale na miejscu tutaj powinni ten, i nawet i pieszo powinni częściej chodzić, i ten, a nie tylko wsiąść w samochód i jechać, nie?
To może byłoby i dobre rozwiązanie, ale jak jechać rowerem, skoro teren gminy Wysoka rozległy?
Pieszo? Rowerem?
Nie ma takiej możliwości. Jeżeli jest potrzeba, taki post, kierownik posterunku Policji Wysokiej zgłasza potrzebę, że jest taki radiowóz potrzebny, gdy nagle się zepsuje i trafia do warsztatu, wówczas do posterunku trafia zastępczy radiowóz. Najczęściej są to sąsiednie posterunki lub pilska jednostka.
W ubiegłym roku mundurowi przeprowadzili niemal dwieście interwencji, udzielali pomocy w czterech wypadkach drogowych i dwudziestu kolizjach. Często widoczne są też patrole i to nie zawsze te piesze.
Ale widać tutaj policjantów na ulicy.
Tak, widać. Nie można powiedzieć, bardzo widać ich dużo.
Pieszo, na rowerach?
Nie, nie, no samochodem raczej.
Bardzo dobrze.
Widać ich w ogóle na ulicach?
Widać, codziennie widać je.
No ostatnio tak, w sobotę widziałam.
Pieszo czy rowerem? Czy...
Nie, samochodem.
Problem z radiowozami nie jest nowy, sięga dwa tysiące czwartego roku, kiedy to wybuchła afera związana z zakupem dla polskiej policji aut terenowych z Rumunii. Ary okazały się tanie, ale niestety bardzo awaryjne. Jeden z tych feralnych samochodów otrzymała właśnie wysocka policja. Było to zadośćuczynienie dla gminy od komendy za zmianę siedziby posterunku.
Posterunek policji Wysokiej był w budynku, gdzie na dobrą sprawę mógłby się mieścić jeden pokój dla przesłuchań dla policjantów. Natomiast w związku z tym zaproponowaliśmy z mienia gminnego pomieszczenia pod nowy posterunek.
Policjanci cieszyli się więc nowym posterunkiem przy ulicy Kościelnej, ale nowym radiowozem już nie. Zaraz po wybuchu afery Aro zniknęło i policja w Wysokiej otrzymała w zamian zdezelowany radiowóz. Jeden z tych, którym policjanci jeżdżą do dzisiaj. Każdy z ich wozów ma na liczniku ponad dwieście pięćdziesiąt tysięcy przejechanych kilometrów. Teraz pomoc w zakupie nowego oferuje i gmina, i komenda powiatowa. Na nowy radiowóz mają zrzucić się po połowie.